Obiecałem wam ostatnio omówienie merchu FNAF. Zazwyczaj nie jest warto takie filmy robić. Dostajemy za dużo tego merchu. Zawsze jestem do tyłu z materiałem, więc nie będę jeszcze dodatkowo omawiał wszystkie Funko Popper kolory. Ale czasami warto pogadać. Omawiałem figurki i statuetki Glamrocków, bo do pewnego stopnia funkcjonowały jako teasery do gry. Pojawiły się wcześniej niż jakieś inne oficjalne reveale. Teraz dostaliśmy coś wartego omówienia, bo dostaliśmy merch zupełnie nowych, nieznanych nam postaci. Uważajcie. Balloon Boy zbiera armię. Już od lipca istnieją zapowiedzi zupełnie nieznanego nam zestawu postaci. Mowa o balonowych animatronikach. Poznajcie dawno zaginioną rodzinę Balloon Boya. Balloon Freddy, Bonnie, Chica i Foxy. Znane nam dobrze animatroniki, ale jako klony Balloon Boya. Jako takie dzieciaki, śmieszny koncept. Mamy z tego wszystko. Funko Popy, figurki akcji, Mister Minis, pluszaki, bardzo podoba mi się design na figurkach. Ten merch sugeruje nam trochę, że istnieje taka postać jak Boy. Tak samo jak istnieje Balloon Freddy i zwykły Freddy, tak też powinien istnieć Balloon Boy i zwykły Boy. I powiem całkowicie szczerze, powinien istnieć zwyczajny Boy jako postać. Boy pojawia się w minigierkach w F F P S-ie, gdzie mamy Balloon Boya bez balona. Bidybab też powinien być jakąś formą Boya, gdyby Scott chciał w ten kierunek iść od samego początku. Ale no niestety nigdy się nad tym za bardzo nie zastanawiał, bo nie ma czegoś takiego jak Phantom Boy czy Nightmare Boy. Zawsze jest to B B. Ale no, design jest fajny. W przeciwieństwie do fanwersowego merchu, te figurki są normalnie sprzedawane. Nie jest to żaden GameStop Exclusive dostępny jedynie w Ameryce, który musi być jakoś ściągany okrężną drogą do Polski za trzysta złotych. Można go zwyczajnie kupić za stroną Funko, ale można też będzie je normalnie znaleźć po polskich sklepach. No ale to nie wszystko, bo mam jeszcze drugą część merchu. Mowa o cyrkowych animatronikach. Poznajcie dawno zaginioną rodzinę Circus Baby tym razem. Circus Freddy, Bonnie, Chica i Foxy. Akurat tym razem nie mogę powiedzieć, że to są klony Circus Baby, bo każdy z nich ma swój własny design, który jest inspirowany cyrkiem. Designy są bardzo fajne i zmyślnie, że aż szok, że taki merch dostajemy. Bonnie mi się bardzo podoba, Chica i Freddy to są bardzo przyjazne designy, a Foxy jest obiektem masy żartów. W ogóle spójrzcie na niego, biedak jest w silnej depresji. Ale dziwne jest tak nagle znikąd dostać zestaw cyrkowych postaci. Czy Circus Baby jest częścią cyrkowego zestawu? Czy jest jakimś innym bytem, który istnieje pomiędzy zestawami Circus a Funtime? Może istnieją dwie różne Circus Baby, jedna należy do zestawu Circus, a druga należy do Funtime'ów. Nie byłby to pierwszy raz w tej serii gier, w końcu mamy dwa Spring Bonnie, mamy dwa Funtime Foxy. Oznaczałoby to istnienie prawdziwej Circus Baby, a także Funtime wersji Circus Baby. Ale oczywiście pamiętajcie, to nic nie znaczy, bo nie ma dużego znaczenia, nie ma związku z fabułą FNAF. Mówię tutaj głównie o jakichś headcanonach, własnych interpretacjach, własnych designach. Nie jest to jakaś fabularna informacja. A może jest? W ten sposób przechodzimy do drugiego tematu. Czym te nowe designy są? Co ten nowy merch w ogóle sobą reprezentuje? Od samego początku się fandom zastanowił, czy to jakieś oceki Funko, czy to jakieś nowe skiny FNAF A R, czy może coś innego. Wciąż nie znamy pełnej odpowiedzi, ale opis merchu mówi o nowej grze FNAF.
Pluszaki są opisane jako przyjaźniejsza wersja twojej ulubionej postaci z Five Nights at Freddy's Balloon Circus T M, co oznacza, że istnieje coś takiego jak normalna wersja tej postaci, która nie jest tak przyjazna jak ten pluszak. Bardzo podejrzana informacja. Zastanawiający jest też ten trademark. Nazwa jest oficjalnie zastrzeżona, brzmi to poważnie, ale nic o takiej grze nie wiemy i to jest dziwne. Czy merch wyjawia istnienie następnej gry FNAF? Dlaczego nikt nie komentuje tego wielkiego wycieku? Co ważne jest wiedzieć, te animatroniki oryginalnie były łączone z Security Breach, więc wydaje się, jakby to były postacie, które pojawią się w D L C Ruin. Choć ciężko się z tym zgodzić, kiedy Ruin jest mroczny i tajemniczy, a te postacie są lekkie i przyjazne. To miałby wkładać te postacie do zrujnowanego Pizzaplexa. Mogłyby to być jakieś postacie z kreskówek, no ale ten opis sugeruje, jakbyśmy mieli się przed nimi bronić. Dziwny jest ten temat. Miałby chyba więcej sensu, gdybyśmy mówili o Special Delivery i o nowym D L C, podobnym do Dark Circus. Ale ten merch nie jest powiązany z FNAF A R. Nie wierzę też, żeby Illumix zrobił tak ciekawe oryginalne designy. W ich przypadku to nieważne, jakby się starali, jak zmyślny skin by nie był, to to zawsze będzie skin, rekolor. Nie tworzą własnych animatroników, po prostu modyfikują znane nam designy. Taka postać, którą Illumix uważa za ich własnego oryginalnego animatronika, to Frostbear. Podejrzane jest też, że cała ta nazwa Balloon Circus nie jest zbyt ambitna. Wzięli prefiks jednego zestawu, wzięli prefiks drugiego zestawu i połączyli to w jedno. Niby balonowy cyrk może działać jako nazwa, ale wciąż wygląda to dziwnie, podejrzanie. Mogłaby to być nazwa robocza oczywiście, Glamrocky oryginalnie znajdował się pod nazwą Pizzaplex na przykład, ale nie idzie stwierdzić, czy chodzi tutaj o nową grę, czy może chodzi o pomyłkę, czy ktoś naprawdę zaprojektował design animatroników wyłącznie pod merch, czy kryje się za nim jakaś większa historia, jakaś nowa gra, jakiś, jakikolwiek inny projekt. W przyszłości pewnie dostaniemy odpowiedź na to pytanie, ale póki co zostawiam was tymi designami. Powiedzcie mi, czy wam też się one tak bardzo podobają? Są świetne, naprawdę nie chcę, żeby się skończyło jedynie na merchu. Nawet nie musi być to gra horror, wystarczy jakaś kreskówka, coś w stylu Freddy and Friends czy cokolwiek innego. Niech to nie przepadnie. Wciąż jest spora szansa, że te postacie pojawią się w jakiejś formie w D L C Ruin, może w minigierce, może faktycznie zobaczymy te roboty. Wyobraźcie sobie uciekać przed całą armią Balloon Boyów. Ale no na dzisiaj to tyle. Mogę jeszcze wspomnieć o nowych statuach z FNAFa, bo wyglądają bardzo byczo. Funko zrobiło Foxy'ego na swojej scenie z tabliczką z napisem It's Me, bardzo fajnie wygląda, ale druga figurka jest jednak znacznie ciekawsza, bo przedstawia Leftiego, z którego wychodzi marionetka. Ten obrazek jest niesamowity. Mamy cztery statuły do tej pory i ta wygląda najambitniej, jest najciekawiej zaprojektowana, jest genialna. No ale dziękuję wam za oglądanie. Skoro już mówimy o nowych designach, które niekoniecznie są związane z główną fabułą, to zapraszam was do obejrzenia filmu na temat Fazbear Funverse Initiative. Popgus wprowadza bardzo ciekawy twist do toy animatroników. Następny film z kolei, nad którym pracuję, będzie bardzo dziwny. Poznaliśmy prawdę na temat jednego wątku Security Breach i większość z was go znienawidzi. Dlatego bardzo proszę o dużo cierpliwości, kiedy będziecie oglądali ten nadchodzący filmik. Z góry dziękuję.